Bullseye.
Ty tak, nie zabijesz mnie. Ja cię złapię. Ty chyba kodu nie przypisujesz. Ty. Ha! Hehehe. Nie, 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 jest tu. Uuu, gościu, nie, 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 nie. Fuck! Teraz zginiecie. Lamy deda.
Do...
Zabiłem go.
Dobra, czekaj, czekaj, czekaj.
No, ty zginiesz zaraz.
Ja widzę, ja!
Leżałem. Czekaj, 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 czekaj. Jest!
Ja!
Nie, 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 nie!
Ja! Jak to?
Czek. O, uważaj, tam się zrespił za tobą. A zresztą co ja ci pomagam, ja ci idę zabić.
Jest. Jezu, ile ich?
No, chłopie. Co ty myślisz, że co, że to takie łatwe? No, zaraz, zaraz.
Rol gówno.
O!
Czekaj.
<laughs> Cześć, i zaraz się zabiję, Adi.
O.
O fuck, nie, nie. Ja, co to było?
I... <clears throat>
I tak, zaraz zginie. Aha, zabiłem go.
Free. Sound.
Adi, gdzie jesteś? Wiesz, że cię lubię.
Ściągam program szybko.
Ale po co?
Bo on mi zarypiście nagrywa dźwięk. W tym samym czasie, co... Tym samym przyciskiem mogę sobie tak zrobić. To jest fajne właśnie.
Dobra, i zginiesz zaraz.
Lol gówno.
U- Uważasz, że cię nikt nie zabije, tak? Się mylisz!
Zaraz mnie ktoś zabije.
La la la, la la la, ha ha ha!
LOL! Ja tamtego zabiłem i teraz ktoś mnie zabił.
E.
Nie, ty to lol. To ty.
No a jakże?
Instalujemy.
Co za skin sto siedemdziesiąt osiem? Teraz wszyscy wpisują, żeby sprawdzić. Fuck!
A, A.
A A.
Co mi się z tym G T A dzieje? A, A. A? Jestem trupem, ale walczę. Mhm.
<laughs>
Dobra, niech mnie ktoś zabije. O, dzięki legionista. Mhm. Dobra. I za chwileczkę wkraczam.
No, no, wkraczasz.
Z następną scenką. A, A. Tylko muszę jakoś ten, to normalnie wejść. Dobra, zaraz ich będę miał tu, czekaj. No.
Co to?
Co?
Lag jak nie wiem.
Uuu.
No, ja strzelam do mnie, on mi.
Uuu. Ile klików.
Ja was tu zabiję. Zaraz wszystkich zleję.
E, nie. Nie możesz.
La la la. Pokaż się, pokaż.
<laughs>
Uuu, boom headshot.
Dobra jest.
Adi, biegnę po ciebie.
Co? Ale gdzie?
Znowu napis. Nie! No.
Ja.
Fuck, fuck, fucking. Będzie mój kill. Zgin. Yes! Last kill.
Okej, i tak to zakończę.